Hmm, kolejny pistolet plazmowy. No zobaczmy. No to wielka, większa salka. Nie, myślałem, że będą tu, tu bandyci. Hmm. No wyjdźmy na zewnątrz. Wow. Aha, dobra. Pole minowe. Wszystko jasne. Przy okazji tu jest wojownik, a tu jest właśnie wejście szatanistyczne. <laughs> Wejście do bazy bandytów, którzy buchnęli nam te pancerze. Tu jest bardzo wkurzający moment i pamiętam go do dzisiaj, ponieważ bodaj stoi tam dwóch bandytów z bronią ciężką, bardzo często zabijają od razu. I mamy snajpera. Dobra. Na szczęście dość marnie strzela. Dobra, może nie tak marnie. <laughs> Okej, jakieś tajemne drzwi. Jasne. Dobra, tu raczej nic ciekawego. Nie zwiedziłem jeszcze jednego pomieszczenia przy okazji. Ew. On jest od razu tutaj. Dobra. No właśnie, myślę, że tak z nim poradzę. Strzelaj. Ach. Hmm. Najwidoczniej skończyła mu się amunicja. Na moją korzyść. No dobra, co jest tam? Co jest tam? Co jest tutaj? Nic. Oprócz obrzydliwie wyglądającej, nie wiem. To jest basenik? Albo kilka. Jakieś umywalki. Ble. Hmm, no idziemy dalej. A, czy coś jest tutaj? Pewnie nie. Nie, nikogo nie ma. Dobra, zbieramy wszystkich i idziemy dalej. Progres. Madness. O tak, to szaleństwo, ta misja jest szaleństwem.
Hmm. Czy ktoś będzie w stanie wykryć te miny? Był, był bardzo wdzięczny. Eee... Miny? Miny. Wiem, że są. Na pewno są. Muzyka znów zginęła. Hmm. Skrzynki, więcej min, bomba. I pusta skrzynka. Dobra, nie mam zielonego pojęcia, gdzie te miny są. Wow, co za snajper. Kurczę. Myślę, że gra trochę oszukuje pod tym względem. Albo nie wiem, zwyczajni zakapiorzy, którzy udało się jakimś cudem zatruć członków Bractwa Stali, są aż tak dobrzy. By nie było, że przemawia przeze mnie zawiść słabszego gracza. Dobra, wal mu w oczy. Albo nie, w głowę, lepiej być. A. Wstrząs mózgu. Super. Hehe, skończyła mu się amunicja. No cóż, z tego powalania nie skorzystam. Niestety. Eee, to już wszystko? Dobra, mam nadzieję, że tak, ponieważ zamierzam tam się wybrać moim szturmowcem. Au! O kurde. Akurat przy samym wejściu. No, jeszcze raz, jeszcze raz. Jak stoimy z amunicją? czterysta, dobra. Może być. Ujdzie w tłumie.
Hmm. Mam nadzieję, że zdetonowałem jakąś... Zdetonowałem minę i to jest jedyna mina w tym przejściu. Nie będzie boom? Nie będzie, co? Au, au. Psiu, nie było. No dobra. Progres mały, ale zawsze. Tu chyba już nie ma min. Ha, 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 ha. Bomba. Dzięki, że wykryłeś przed samym nosem. No. O rany. To mnie dobija. To naprawdę mnie dobija. Kurczę. Tu nie ma miny, jasne. W takiej sytuacji może poradzić tutaj. Dobra, nie, nie, nie. Ona ma na pewno zranienie. Okaleczenie. Co mi poszło? Lewa noga, o nie. Na szczęście nasz supermedyk sobie z tym poradzi. Torba lekarska. Okej. No dobra. Kurczę, czyli cała droga jest wyłożona minami. W porządku. Postaram się pamiętać. I widzimy tych dwóch jegomości, którzy są bardzo irytujący. A przynajmniej zapamiętałem, że byli. Eee, miny, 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 miny. Nie, nie ma. Tym lepiej dla mnie. Tam bodajże jest przywódca, coś niejasno pamiętam. Więc najpierw wyeliminujmy element gnieżdżący się w tym budynku. Mm, dobrze, że wykryłaś. Bardzo dobrze. W, w końcu coś pożytecznego dla ludzkości. Nie ma min, nie ma min, nie ma min. Dobra, jaka była bezpieczna droga? <laughs> Jakoś tak? Siu. Ach, nie strzelaj.
No i teraz się schowali. Zresztą oni zawsze się chowają. Nie wiem, pamiętam, że chyba ich zabijałem w taki sposób, że stosowałem podchody. Nagle wyskakiwanie z, za tego, za tej barykady i szybka seria. Nie wiem, czy to się uda tym razem. No, zobaczymy. Na razie spróbujmy to rozbroić. Wygląda niebezpiecznie. O kurde. Nie lubię, jak tak mówi. Zresztą, która pułapka nie, wykry... nie wygląda niebezpiecznie? Mimo wszystko. Ua, rozbrojona. Od razu lepiej. Co? Jeszcze jedna? Jakim cudem? No, rozbrojone i teraz to otwórz. Pułapka. W tym nie ma za grosz logiki. Nie wiem, trzeba te drzwi otworzyć. Nic się nie dzieje. No to je otwórz! God damn it. <laughs> O rany. Czy to ma być jakiś... Nie, nie to. Czy to ma być jakiś błąd gry? Hmm. Eee, chyba. Super. No dobra, wczytamy.